Przede mną? Co jest przede mną? Przede mną jest czarna otchłań dupy Belzebuba. Tak. Hej ludziska, cześć wam wszystkim z tej strony, jak zwykle jam ci to jest, czyli Grzechu czterdzieści i zapomniałem sobie sprawdzić, ile mam jeszcze miejsca na dysku. Więc zaraz się z wami widzę. Dobra, ten urywek sprzed chwili się wytnie. Grunt to profesjonalizm, jak to słusznie zauważyłeś. E, niechcący sobie kliknąłem znowu na klawisz nagrywania, więc włączyłem materiał, wyłączyłem, potem go włączyłem, wyłączyłem, no ale mniejsza, wy tego nie widzieliście, bo wyciąłem taki drobny skrawek. No jedziemy, no kurczę, teraz jest y, jeden z takich najbardziej newralgicznych momentów całej wyprawy. Nie powiem, że najbardziej newralgiczny.
A, czyli przed chwilą było łatwe, tak?
Nie. Uważam właśnie, że najbardziej newralgicznym momentem była przeprawa zaraz za rzeką. Myślę, że to już mamy za sobą i to było najtrudniejsze. Ale to jest jeden z tych najtrudniejszych, no bo rzeczywiście też jak podjedziemy już pod tą wielką górę, to potem powinno być ok. Mam taką nadzieję, no może jest to mrzonka, może moje nadzieje są błahe, ale...
Nadzieja matką głupich, Grzechu, bo ja tu sobie ledwo radzę.
Ale każda matka kocha swoje dzieci. Chociaż nie, w zasadzie nie każda.
No niestety nie.
Tak ten świat nie działa. Ty, ja coś, ty mnie się tutaj nie zakopuj, bo już jesteśmy prawie na płaskim, więc nie rób sobie jaje ze mnie, co?
Jesteśmy prawie na płaskim, powiedział Grzechu, nie widząc, co go czeka za chwilę.
Ale na tym zakręcie jest płasko, a kurczę, widzę, że też jestem ogarnięty błotem, tak więc po prostu wychodzi na to, że twórcy gry na chama tutaj to błoto wcisnęli, tylko i wyłącznie po to, żeby ludzie się właśnie męczyli na tym podjeździe. Nie wiem, może o to w tej grze chodzi, no ale... Jednak widzę pewne chamstwo programistów. No dobra, jeszcze tylko ten podjazd. I będziemy w domu. Będziemy pielić rzodkiewkę i macać kury.
To już wedle uznania.
A co, wy tak w Tarnowie nie robicie? Bo my nie.
No nie.
<laughs> Znaczy wiesz co, no poruszam się z prędkością żółwia, no ale się poruszam, więc coś, coś to tutaj no niby jest. Coś to tutaj działa.
Jakiś progres, mówisz, jest, jak z rozwojem World of Tanks.
Ale ten twój pomysł, żeby jechać od lewej do prawej, mi się nie podoba, bo w ogóle u mnie nie działa.
U mnie działa, przecież dzięki temu podjechałem, jestem tu, gdzie jestem.
No dobra, no. Na razie go zastosuję, chociaż widzę, że zamiast się poruszać do przodu, to po prostu jadę na boki. Oj! Oj, oj! Ho, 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 ho! Jedźże tutaj, Mariusz. No stoczyć się z tego wzgórza byłoby raczej słabo. Tak więc mam nadzieję, że nie zlecę. Jak jesiotr.
Kurde no. Ta droga jest zaprojektowana chamsko. A ja jestem w dupie. Zaczynam mieć problem i to bardzo poważny na tym wzgórzu, wiesz?
A ja nie.
Przechylam się coraz bardziej. Znaczy, no jedyne co mogę zrobić, to jechać po prostu dalej, no. Jak się przechylę, no to dupa, no.
No, byłoby bardzo miło, gdybyś jednakowoż nie stracił ładunku w takim momencie.
No też mi się tak wydaje. No dobra, znowu jako tako się do przodu poruszam. E, ludziska, jeżeli nawiązując do ciekawostek, znowu, nie wiem czy wiecie, ale kolejną ciekawostką jest to odnośnie tego typu maszyn, że w dawnym Związku Radzieckim, a współczesnej Federacji Rosyjskiej produkuje się dwa rodzaje ciężarówek. Kiedy po prostu przyjeżdża się do jakiejś fabryki ciężarówek i się nowy pojazd zamawia, to wtedy wybieracie, jaki typ pojazdu, e, chcecie kupić, jaki typ pojazdu chcecie zamówić. Są dwa typy. Albo ciężarówka zwykła, albo ciężarówka syberyjska. Syberyjskie są po prostu tak zremodelowane, tak przystosowane do tego typu warunków, żeby łatwiej byłoby się przez Syberię przemieszczać stoję.
Jest! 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 Jestem Grzechu, popatrz na mapę, popatrz gdzie jestem już.
No nieważne, bo ja stoję i już raczej chyba dalej nie przejadę. Zawiesiłem się na tym wzgórzu, jest taki stromy podjazd.
Niemożliwe. Ja przejechałem, to przecież dasz radę.
No stary...
Chyba że przyznasz, że jestem lepszy.
Nie wiem, nie wiem. Nie jadę, nie jadę, po prostu stoję. Mielę kołami, nie jadę.
Mówię, od prawej do lewej, to ci ty zawsze te parę metrów się przesuniesz. Aż w końcu się wydostaniesz. Ja tak robiłem.
No staram się to właśnie robić. No ja nie wiem. Ty, faktycznie działa.
To wiem.
Damn! Miałeś rację.
Jak zwykle, jeżeli chodzi o gry komputerowe.
No nie, no czasem się mylisz. Nieomylnych ludzi to jeszcze Matka Ziemia nie zrodziła. Tylko że kurde znowu stoję.
Powiedziałem, jeżeli chodzi o gry komputerowe. Nie powiedziałem, że ze wszystkim się nie mylę.
O Boże, żeby tak przejechać najbliższe piętnaście metrów, ale te piętnaście metrów to jest po prostu... No nie do przebycia.
Jedźże, baranie! Na litość boską!
Maciora błotna.
Tak. Już nawet nie mam siły żartować, bo jestem tak wkurzony na tą grę.
A ja nie. Mi się wreszcie coś zaczęło, mi zaczęło coś wreszcie wychodzić.
Powiadasz.
No popatrz, już przejechałem, przejechałem nawet, przejechałem wzgórze, przejechałem błoto.
No bo ty przejechałeś, no. Chyba że minąłbyś mnie cysterną i normalnie mi pomógł.
Nie mogę cię tam wyciągnąć, bo cię cysterna moja zakopie wtedy.
Nie, cysterna jest lżejsza.
Ty, tysiąc litrów tam jest, ono jest tak ciężkie jak duże kłody.
No nie wiem. No jedź, jedź, rzesz, kurde. To zaczyna wkurzać, no bo kurczę, to już nawet nie ogranicza się do tego, żebyś wybrał odpowiednią trasę, czy po prostu odpowiednio przejechał, tylko do tego, żeby ciężarówka raczyła przejechać kolejny centymetr do przodu. I to dosłownie centymetr. To jest mapa dla wytrwałych mentalnie, naprawdę.
No, takich jak ja, gdzie ja już zaraz będę wjeżdżał na asfalt.
No, stoję w miejscu.
No, wiesz, jeszcze nie słyszałem o kimś, żeby stał w ruchu.
Ty się mnie tutaj pleoma, pleonazmów językowych nie czepiaj. Tylko mnie jakoś pociesz, że tam już dalej jest łatwo czy coś.
Tam dalej masz jeszcze jezioro, przez które musisz się przeprawić, co ja zrobiłem z bardzo trudną słabością, potem delikatny podjazd pod górę, gdzie ledwo się zaczepiłem o drzewo. No i potem dopiero masz asfalt.
Wiesz co, ty już mnie więcej nie pocieszaj.
Kazałeś mnie pocieszyć, a ja nie potrafię kłamać.
Czasem trzeba.
Ja nie. To nie do mnie.
Dla dobra ogółu.
To nie do mnie grzechu. Ja zawsze jestem szczery, prawdomówny. Aż czasami do bólu.
No i co, dziewczyna by cię zapytała, czy ładnie wygląda, to byś jej powiedział, że grubo?
No dlatego straciłem dwie swoje dziewczyny w ten sposób.
No widzisz, to ci powinno dać do myślenia.
Nie. Jeżeli się mnie o coś pyta, a zna mnie,
To jest pytanie retoryczne.
no to nie, to nie jest pytanie retoryczne. Ona mnie pyta, czy dobrze wygląda. Jak wygląda paskudnie, to powiem, że wygląda paskudnie, żeby z siebie pośmiewiska nie robiła.
No to dobrze, to możesz zwrócić uwagę na przykład, że jej ta sukienka nie do końca leży, nie do końca jej pasuje, ale nie, że wygląda grubo, no stary.
No to jej powiedziałem, nie do końca. No to powiedziałem, nie do końca ta sukienka do ciebie pasuje, bo, bo wyglądasz grubo.
No to użyłeś kilku magicznych słów, których nie używa się w stosunku do dziewczyn, no. <laughs>
No to dlatego też nie mam dziewczyny.
Wiesz, nie żebym uważał, że dziewczynę jest łatwo zaprogramować, tudzież przewidzieć albo w ogóle zrozumieć, bo to jest niepojęta kwestia.
To jest enigma.
Tak, to jest po prostu walka z wiatrakami, to się nie da, no ale jednak co by nie było, można próbować, no.
No ja próbowałem. Po drugie, ja, ja zawsze jestem szczerym człowiekiem, nieważne czy to jest, kurde, dziewczyna, wujek, ciotka czy papież, nie?
Tak, papież!
Coś nie spodoba?
Grubo w tej sutannie wyglądasz, chłopie.
Chudbyś trochę, panie, co pan?
Tak, na czarno se zmień.
E, tak.
Białe, białe nie wyszczupla.
Dokładnie, czarny, czarne wyszczupla podobno.
Ja się... Stary, to jest ciekawe, bo ja już przestałem w ogóle się poruszać do przodu, tylko się ślizgam na boki tym pojazdem.
No tak, na tym to polega. Ja dokładnie w ten sam sposób pokonałem tą górę.
A to naprawdę już zaczyna strasznie mocno wkurzać, bo... To już nawet nie zależy, to, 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 to nie jest kwestia twoich umiejętności, tylko tego, że masz tutaj swoje spędzić i się męczyć.
No tak. Dokładnie tak jest.
No to jest trochę bez sensu. Jeszcze tak chamsko zrobili tą mapę, że nie dali żadnego maza. Tylko, tylko Urale, no i męcz się Uralem.
Urala i Kraza. Nie Kraza, tylko... Tak, Kraza, dobrze mówię. Ale Ural to jest najlepszy wybór moim zdaniem.
Jeszcze nie wiem czemu nie dali możliwości zamontowania łańcuchów na Uralu.
Na Uralów nie ma łańcuchów. W ogóle, w całej grze.
No dobra, wiem, ale... Wiem, ale powinni dać taką możliwość, no czemu tego nie ma?
Bo nie i chuj.
No właśnie. Też to właśnie podejrzewałem, że to tak z tym jest.
Hmm.
E... Ciężko mi jednoznacznie ocenić, czy ja w ogóle zmieniłem moją pozycję względem pozycji, którą zajmowałem piętnaście minut temu. Czy po prostu tkwię w miejscu tylko.
A to już piętnaście, już piętnaście minut nagrywasz?
No jedenaście.
Grzechu, a powiedz ci coś?
No.
Jestem na asfalcie.
Cieszę się twoim szczęściem.
Zobacz sobie na mapce.
Ja chyba... Ja chyba tak dobrze mieć nie będę nigdy. Nie dotrwam do asfaltu. Bo już nie daję rady mentalnie. Ta gra zaczyna mnie pokonywać w tym momencie. Dobra ludziska, zrobimy tak. Pomęczę się jeszcze tak ze dwie minuty. Jak coś się nagle nie ruszy w tym miejscu, to po prostu wrócę do was, jak sforsuję to miejsce, bo to jest... Po prostu to zaczyna być żałosne, naprawdę. To już tego inaczej określić nie można. O, no hej ludziska, cześć wam wszystkim, witam was ponownie. No cóż, Berliet sforsował to wzgórze wcześniej, no i okazało się, że za wzgórzem, no to już z łatwością idzie sobie poradzić.
No, nie powiedziałbym, że aż z łatwością, bo jeszcze tam trzeba było się trochę pomęczyć, ale kiedy dojedziemy, to...
No ale dojechałeś ogólnie do skupu i już rozładował się.
No tak, ja już załadowałem, rozładowałem się, tak, dokładnie.
No i teraz podjechał cysterką, żeby mnie troszeczkę wspomóc, bo naprawdę makabra. A faktycznie to dużo daje.
To czekaj, czekaj, bo jednej rzeczy, której nie chcemy osiągnąć, to F-, momentu, w którym ja się będę zakopywał.
Mm, tak więc na razie to może się odepnę.
Tu był najtrudniejszy moment dla mnie, w tej chwili.
Nie, no to jest makabra, to jest makabra.
Najtrudniej było tu podjechać, bo tu jest takie, wiesz, taka hopka, tak? Tu jest w górę i od razu w dół.
Jak widzę, że ty masz zwykłą cysterną problem, no to aż mi ciarki przechodzą.
No ale, ale dałem radę kłodami. Tam, bez cysterny, bez, bez holowania.
No wiem, wiem, nie podniecaj się już.
E. Bo wiesz, to nie jest ważne, czy to ja jestem lepszy, czy ty jesteś gorszy.
Ty mnie tutaj takich nie rób rzeczy. To jakieś dziwne rzeczy mówisz do mnie. W ogóle niezrozumiałe kompletnie. O kurde, faktycznie, strasznie stramy, stromy podjazd.
Możesz się jeszcze złapać, czy już nie?
Myślę, że tak. No wyślij mi zapro do złapania się.
No moment, bo nie musiałem sobie trafić.
Jak to moment? Jak to moment?
Popatrz jeszcze, jakie tu jest fajne jeziorko. A raczej bajorko. I, i ja też sforsowałem.
A, no jest, jest.
No dobra, ale przynajmniej mapę skończymy. Dobra, nieważne, że ja tu dałem radę. Czekaj, czekaj, bo ci źle ciągnę, bo to mamy na, naprzód jechać.
No to czemu tam pojechałeś?
Odepnij się. Odepnij się na chwilę, muszę wyprostować.
O, jak fajnie. O ile błota. Tak w ogóle to mógłbyś się zatankować, bo...
Wiesz, że ja teraz nie za bardzo mam cię jak ciągnąć, bo w wodzie to, to się zakopie moment. Także musisz tą wodę chociaż trochę przejechać, dopóki ja nie będę mógł cię złapać.
A, no na razie jadę.
Od lewej do prawej, pamiętaj, koła kręć cały czas.
Chyba.
W lewo, w prawo, w lewo, w prawo, cały czas kręć koła.
Skoro tak mówisz.
To naprawdę, to naprawdę daje dużo. Od prawej do lewej, tak jakbyś, wiesz, statkiem płynął.
Mm.
Daje, nie wiem czy widzisz, bo się przesuwasz do przodu.
No, no, no.
Ja w ten sam sposób pokonałem całe wzgórze i tutaj wszystkie te kolejne. To będzie dobry sposób. No i mniej więcej tutaj jak już dojedziesz, to cię będę mógł wyciągać. Tylko będę mógł, to ci wyślę zapro.
Ale czemu na lewo, nie na prawo jedziemy?
Na lewo. Do asfaltu chcesz dojechać szybko, tak?
No pewnie.
No, no to nie pyskuj.
Asfalt jest moim marzeniem.
To nie pyskuj.
Stary, teraz jak ja myślę o tym, że my chcieliśmy długimi kłodami to sforsować, to aż po prostu...
No nie. To był poroniony pomysł.
Znaczy wiesz co, wydaje mi się to śmieszne, no bo kurczę, jak strasznie byliśmy nieświadomi okropieństw tej mapy, to jest wręcz niebywałe.
Tej mapy już nie pamiętam, dawno jej nie grałem. No i tu już powinno być prosto.
To tak wiesz, to przypomina takie małe dzieci, które porywają się z motyką na słońce, nie?
Tu już powinieneś mieć łatwiznę. Jedź rzeką, nie jedź tu po prawej. Bo tu po prawej ja musiałem cofać. Nie dałem rady tam przejechać. Za ciężkie.
Jak mówisz? Rzeką, tak?
No, znaczy tą bajorkiem, nie rzeką, no tu rzeki nie ma, jak tak. Bajorkiem. Tu gdzie ja.
No. Kontynuując, zacząłem wam mówić o tym, że w Rosji sprzedają dwa podtypy ciężarówek, albo właśnie syberyjskie, albo zwykłe. Czym różnią się ciężarówki syberyjskie od zwykłych? Oczywiście poza oponami i tak dalej, takimi bzdetami. Ciężarówki syberyjskie są przystosowane fabrycznie do jazdy i funkcjonowania w temperaturze minus sześćdziesięciu stopni Celsjusza.
Od prawej do lewej.
No w takiej temperaturze normalna ciężarówka by już funkcjonować nie mogła. Mają podgrzewane kabiny, znacznie silniej podgrzewane kabiny niż normalny pojazd, podgrzewane silniki, yy, znaczy no tak, silniki, ponadto podgrzewane zbiorniki z paliwem, podgrzewane układy zasilania, suche filtry powietrza, które właśnie dbają o to, żeby wilgoć nie dostała się do silnika. Co tam jeszcze ciekawego? Niezamarzające zamki, podwójne uszczelki przy wszystkich drzwiach, szybach i tak dalej. Tak więc no fabrycznie już są lepiej przystosowane. Mieliśmy zatankować do tego typu warunków.
Ile masz jeszcze? Zdążysz do mnie dojechać?
Mam pięćdziesiąt pięć litrów.
To zdążysz do mnie dojechać, bo nie chcę się już cofać.
Ah. Niewiele mi zbrakło na tej mapie, żeby się popłakać.
Zatankowałem cię z y, tym. Zatankowałem cię mentalnie, że tak powiem, bo stałeś chyba z... No z dwadzieścia metrów ode mnie. A tam rzu- rzuciłem ci paliwo, tak, masz łap.
No wiesz, wężykiem, Jasiu, wężykiem.
Tu zakopuję, bo to są moje kolejny, które przedtem robiłem.
Czy powiadasz, że ta droga jest bardziej zdradziecka niż to, na co wygląda?
Mhm. Mało też nie przewróciłem w jednym miejscu, ale opanowałem sytuację.
Asfalt!
Tamtędy nie jedź.
O, ja muszę, berliet, asfalt mnie wzywa. Asfalt, o. Asfalt. Mm.
Nie podjedziesz tu pod tą górę, bo się wywrócisz. Musisz jechać w prawo, jak już zjechałeś na dół. Nie powtarzaj moich błędów.
Na razie jadę równo.
Bo widzisz, jak tu jest krzywo, kurde, jak cofna skarpa.
Ale tam był asfalt, czemu powiedziałeś, że nie? Próbowałeś tam w ogóle pojechać?
No bo tak, tam dalej jest następny wjazd. Spokojniejszy, dużo łatwiejszy.
Ja nie wiem, czy ty mnie w bambuko nie ciśniesz w tym momencie.
Nie cisnę, bo oglądnij się za siebie, zobacz, popatrz, ty jesteś prosto.
Ja tutaj wyczuwam wała.
Mówię, ty teraz jesteś, powiedzmy, w miarę równolegle względem podłoża. Zobacz, jak tam ta górka jest stroma. Za tobą.
No zero stromizny, stary.
No tak. Dawaj tu. W razie chcę cię asekurować. No i tutaj już jest coraz łatwiej tylko.
No i daliśmy radę jakoś Grzechu. Oczywiście jak zwykle Berliet uratował grę.
No wiesz co ci powiem? Chyba już mam dosyć próbowania długich kłód.
Szczerze? Ciekawe dlaczego.
Nie wiem, czy jeszcze będą jakieś mapy, w których dałoby się to osiągnąć, przewiezienie długich kłód, bo będą na tyle łatwe.
Tu w lewo.
Nie wiem, trzeba poczytać o tym, bo na tej mapie zdecydowanie absolutnie.
Możemy zawsze długie kłody brać na, na mapie Flood, jak chcesz.
Wiecie, ludziska, i nie piszcie mi, że bez wyciągarki przejechaliście sami z długimi kłodami tą samą trasę, którą my przejechaliśmy, bo ja doskonale zdaję sobie z tego sprawę, że tak zrobiliście. To jest bardzo łatwe.
Oczywiście.
No ale wiecie, no.
Proszę cię. My po prostu jesteśmy zbyt głupi, tak? My jesteśmy tylko głupimi debilami, co nagrywają filmiki na YouTube. Zero skilla, nie potrafią nic grać. Grzechu się tylko znowu potrafi przewracać. Bo już cię gibnęło na prawo i to jak ja nie mogę.
No bo znowu, stary, ten asfalt się wgniata, no kurde.
Nie, asfalt się nie wgniata. To jest przed asfaltem, jeszcze ziemia.
No ale już zakolorowana na asfalt.
No tak, wiem.
Ja teraz robię kolejny w asfalcie, no.
No tak, błędy teksturowe, co poradzisz. Ale już tylko teraz...
Kazik, jedźże tym asfaltem, nie wpieniaj mnie, łopie. No.
Teraz już jesteśmy praktycznie w domu.
Stary! Włączyłem drugi bieg, nie wierzę.
No ja już trzecim jadę.
Ty, trzeci, ale jazda!
Ja już mam czwarty.
Rozpusta.
Ja już na czwórce jadę, chłopie.
To jest wręcz niebywałe.
Ty nie jedź na czwórce, bo jeszcze się wywrócisz, ładunek stracisz przed całym rozładunkiem.
Nie, trójki nie wrzucę, tylko trójka. Znaczy czwórki.
Ale driftem poleciałem. Driftem poleciałem, chłopie. Need for Speed.
Drift?
No drift.
Tokio Drift?
Drift, tak, dokładnie.
Ty, czwórka poszła, ale jajo.
Bo teraz nie strać ładunku, proszę.
No aż mi naczepę zarzuciło.
I, i, i zaparkuj tak triumfalnie tu koło mnie. Jak, jak, jak się rozładujesz. Jakie jumpy robisz, widzę. No, no, no. I teraz strać ładunek przed samym tym. No. Wszystko odkryliśmy. Wszystkie tereny, wszystkie warsztaty, wszystkie pojazdy. I zatrzymaj się teraz koło mnie jakoś i zrób sobie ikonkę. Miniaturkę na, na ostatni odcinek.
Ja się nie zatrzymam koło ciebie, tylko obok ciebie. Ty patrz, ale rzeka za nami.
Taka rzeczka.
Chcesz w ten sposób? Chcesz mi dupę fotografować?
Nie, wiesz co, ja już nie mam siły się tutaj odwracać specjalnie, tak, żeby tylko fotę zrobić. Tym bardziej, że i tak mam teraz na pół ekranu napis, że mapa została skończona.
E, ja sobie zrobię. Ale to robisz screena tym. Ty chyba bez chuda, jak robisz Steamem.
Da się bez chuda w tej grze robić?
No jak robisz Steamem, to chyba się da. F dwanaście.
O ja nie wiem, nie wiem.
Print screen. Nie wiem, czy któryś tym klawiszem się robi na Steamie to zdjęcie. Nie wiem jeszcze którym.
Berliet, powiem ci tak szczerze od serca, mam to w dupie. Skończyłem mapę, tym się będę kontentował. Nie będę już męczył się nad zrobieniem jakichkolwiek screenów.
Dobra. Dobra, no to teraz podsumowanie tej mapy krótkie, ostatnie minuty.
Współczuję każdemu, kto będzie chciał na niej grać. Znaczy nie, wiesz co, nie, nie, nie współczuję, bo jakby tak grać na małych ładunkach i jechać asfaltem, to ta mapa jest super, ona jest bardzo łatwa. Tylko że no trzeba grać na małych ładunkach.
Na przykład jechać w cztery osoby i każdy ma mały ładunek, nie? I jedziemy wtedy cały czas asfaltem.
No bo to co, to co myśmy zrobili, to jest straszne.
Przejedźmy się jeszcze do warsztatu, skończymy tam, gdzie zaczęliśmy, dawaj. Ostatnie minuty jeszcze na tej mapie.
Mówisz?
No tak.
No dobra.
Ostatnie minuty na tej mapie.
Długo się z nią męczyliśmy, to trzeba długo się z nią żegnać.
Ale na czwórce już jedziemy, pa, jaki asfalt. Jakie bogactwo.
No. Jest cywilizacja.
Ło, aż mnie zarzuca na boki.
Stary, jadąc po asfalcie, byśmy tą mapę pokonali w pięć minut?
Trzy odcinki.
Nie, nawet nie trzy. Chociaż nie, no bo by trzeba było wcześniej odkryć całą mapę, nie?
Gdzie jest ten zjazd do garażu? W przypadku? O Jezus. Ale mnie za-, zaatakowały kolejny.
A. Słabeusz. Tu jest chyba ten zjazd.
Nie, to jest dalej, dużo dalej, jeszcze jest kawałek. Sprawdziłem na mapie.
Hmm, no dobra.
Także czas spędzony w tej, na tej mapie macie prawie po prawej stronie, prawie cztery godziny.
Ja pierdykam, serio. Ale jajo.
No. cztery godziny jedną mapę. A pomyśl, co byśmy...
No, zaraz zobaczę, ile to było odcinków.
No na, na logikę, jeżeli po pół godziny każdy, no to osiem. Ominąłeś chyba zjazd.
Jupi! Hopsa, hopsa i do mopsa, no dupa.
Ominąłeś przejazd.
A se chciałem hopsnąć sem.
Jedźmy do garażu jechać, a nie hopsać.
Wow, damn! <laughs> Ty, odblokowałem osiągnięcie.
Co tam zrobiłeś? Jakie?
<laughs> The roll over.
Czekaj, to, to Jorzak też chce jumpnę, czekaj.
<laughs> O kurde, stary. Zacząłem się okręcać wokół własnej osi kilka razy, no i osiągnięcie pykło, pierdykło.
Ja też chcę jumpnąć, czekaj. Łap mnie.
No. Ja na razie cię nie widzę jeszcze. Jezdyś!
O, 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 o!
O, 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 o,
<laughs> Nie no.
o! Matka natura mnie przytrzymała.
Ładnie żeś się zatrzymał, elegancko, na drzewach.
<laughs> No, mieliśmy skończyć w warsztacie, to faktycznie skończymy w warsztacie, ale u złomiarza. I też dostałem osiągnięcie rollover, przewróć ciężarówkę.
No widzisz. Mm, dobra. W takim razie kończymy mapę.
No to tym pozytywnym akcentem po, po tych bardzo trudnych znojach i niedolach kończymy.
No właśnie ludziska, mam nadzieję, że wam się podobało, mam nadzieję, że nie speszyło was specjalnie to, że no, na pewnym, w pewnym okresie tej mapy zaczęliśmy hejtować. Ale faktycznie no, można już tego było mieć troszeczkę dość. I tyle.
<laughs> Śmiesznie to wygląda, taka ciężarówka co wisi na tych na drzewach.
Spłoszyłem ptaki. Dobra. Cześć ludziska, mam nadzieję, że jako tako wam się podobało. Mam, mam nadzieję, że będziecie jeszcze chcieli oglądać w przyszłości jakieś inne mapy. Hej!